trzydzieści minut. Dzięki, proszę.
Dziękuję za zaproszenie. Ja mam na imię Piotr. E, kilka słów o tym, skąd się tu wziąłem, kim jestem, jak to się stało, że jestem we wspólnocie. Pierwsze moje kontakty ze wspólnotą e, miały miejsce w dwa tysiące piętnastym roku, dziesięć lat temu. E, no ale przez kolejne lata nie wróciłem nigdy. Złapałem bardzo dużo taką, bardzo dużą taką urazę do A A, nie będę się tutaj w szczegóły wdawał. Natomiast regularnie uczęszczam na meetingi od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i od tego roku też nie piję, nie? Ja bardzo szybko znalazłem sponsora, bardzo szybko gdzieś wszedłem w tą całą istotę wspólnoty, tak, bo ja uważam, że program dwunastu kroków jest naszą istotą. Bardzo się cieszę, że dostałem właśnie na swojej drodze takich mądrych ludzi, takich, którzy byli mi w stanie powiedzieć o rozwiązaniu, tak, że, że tutaj nie jest meeting rozwiązaniem, tylko jest program. Więc zacząłem pracę na krokach po około trzech miesiącach trzeźwości. I na mojej grupie, na którą do dzisiaj uczęszczam, pierwszy raz właśnie natknąłem się na dwanaście tradycji i pracę na tradycjach ze sponsorem. Nie? I pojawiła się taka myśl u mnie, że jeżeli gdzieś te kroki postawię, kiedyś skończę, to będę chciał na te tradycje wejść, tak? Będę chciał zrozumieć, o co chodzi, bo ja te tradycje czytałem na meetingach, ale ja nie rozumiałem, o co chodzi, nie? Wydaje się to takie proste, ale jakoś tak poczułem, że tą taką możliwością poznania tego jest praca z drugim alkoholikiem. I mój sponsor od kroków nie był w stanie mi pomóc, ponieważ no, nie robił nigdy tradycji, więc znalazłem drugiego człowieka, poprosiłem jego o przekazanie tych tradycji. I tak się zaczęło moje zainteresowanie właśnie tradycjami. Nie? Czym jest dwanaście tradycji? Ja kiedyś słyszałem, że dwanaście tradycji to dla pojedynczego członka nie jest ważne, bo to jest dla grup. I czy aby na pewno? No słuchajcie, grupy tworzą ludzie, nie? Grupy tworzymy my, więc te tradycje są również ważne dla mnie. Pierwszy raz zostały spisane w czterdziestym szóstym roku i fajne takie określenie kiedyś słyszałem, że dwanaście tradycji dla grupy to jest jak dwanaście kroków dla pojedynczego członka, nie? E, czyli są potrzebne właśnie, żeby ta grupa dobrze funkcjonowała, e, no żebyśmy tą jedność zachowywali. Dzisiejszym tematem mamy tradycję dziesiątą. E, ja sobie przygotowałem tą dłuższą formę, czyli żadna grupa ani żaden członek A A nie powinni nigdy wyrażać swych opinii na temat kontrowersyjnych spraw poza wspólnoty, a w szczególności na temat polityki, ustawodawstwa alkoholowego lub sekt religijnych w taki sposób, który mógłby sugerować, że jest to opinia A A. Grupy anonimowych alkoholików nie walczą z nikim, a w tego rodzaju sprawach w ogóle nie wyrażają swoich opinii. No właśnie, dlaczego nie wyrażamy tych opinii? Skąd się nam to wzięło?
Każda tradycja tak naprawdę, jeśli ktoś pracował na tradycjach, wywodzi się z jakiejś sytuacji, która miała miejsce i z której wyciągnięto wnioski, nie? Czyli z jakichś tam błędów popełnianych przez ludzi. Jeśli chodzi o tradycję dziesiątą, sto lat temu było coś takiego jak Towarzystwo Waszyngtońskie. I to był taki ruch alkoholików, który prawie że znalazł rozwiązanie na alkohol. Wszystko było pięknie, wszystko ładnie się tam e, no, kręciło, nie? Do momentu właśnie, aż to towarzystwo zaczęło zajmować stanowisko w kontrowersyjnych tematach spoza tak jakby tej wspólnoty, nie? Czyli tam był spór o niewolnictwo, pojawili się właśnie, pojawił się spór o prohibicję, o, o zakaz alkoholu, nie? I ten ostatni spór tak jakby sprawił, że to towarzystwo upadło, nie? Zwolennicy prohibicji, jako zwolennicy prohibicji stracili zaufanie. I A A odrobiło lekcję tak jakby, patrząc na to, co się dzieje ze wspólnotą w momencie, gdy zabiera głos w takich sprawach spoza tak jakby swojego działania, nie? I ta dziesiąta tradycja chroni tą wspólnotę właśnie przed takim nadużywaniem i chroni jedność tej wspólnoty. Każdą tradycję, tak jak ja pisałem, pisałem w odniesieniu do tradycji pierwszej. Czyli każda kolejna tradycja broni jedność tej wspólnoty i broni nasze wspólne dobro, nie? Tak samo jest właśnie z dziesiątką. Dlaczego ta jedność jest najważniejszą cechą u nas? Myślę, że nie muszę tłumaczyć. Jeżeli rozpadnie się wspólnota A A, no to spora część z nas może po prostu wrócić do picia i umrzeć. I gdzieś tam często ktoś mi mówi, że, że z tą śmiercią to przesadzam. No nie, to nie jest przesada. Ja niestety mimo młodego wieku kilku moich przyjaciół już pochowałem i, i to jest choroba śmiertelna zdecydowanie. Dlatego ten temat jest bardzo ważny. Dziesiąta tradycja nawiązuje też do piątej. Piąta tradycja mówi nam o jednym głównym celu, jaki mamy. Tylko i wyłącznie mamy nieść posłanie innym alkoholikom, którzy wciąż jeszcze cierpią. Wobec tego, skoro mamy ten jeden cel, nie zajmujemy się żadnymi innymi rzeczami. I o tym też mówi preambuła nasza, nie? Nie angaż- wspólnota nie angażuje się w żadne publiczne polemiki, nie popiera ani nie zwalcza żadnych poglądów. No właśnie, nie zwalczamy, ale też nie popieramy, jesteśmy e, bezstronni, nie? E, jeśli właśnie chodzi o to, jak ja tą tradycję stosuję we wspólnocie, e, częstym takim przykładem nieprzestrzegania jest mówienie na przykład na wspólnocie, na meetingach terapii. Ja jestem osobą, która na terapii nigdy nie była, więc nie wypowiadam się na ten temat, bo nawet nie powinienem, ale już będąc na tym meetingu, nie, mamy właśnie to posłanie, jakim jest dwanaście kroków, więc ja nie zabieram też głosu w sprawie terapii, bo mam to, mam to posłanie dwunastu kroków i na tym się powinienem skupić na meetingu, czyli na meetingu A A mówię o A A, to jest nasze rozwiązanie.
No to tak jakbym, nie wiem, kurczę, pracował w salonie Mercedesa i ludziom polecał Audi, nie? Na takiej zasadzie, tak łopatologicznie to wytłumaczę. No nie powinienem tego robić. Więc ja nie mówię o tym, ale też tego nie neguję w żaden sposób. To nie jest tak, że ja komuś mówię, że to jest złe i tego nie powinieneś, bo terapia jest zła, broń Panie Boże, tylko po prostu się tym nie zajmuję. Nie mam stanowiska wobec tego, tak? Jestem neutralny. Nie mówię, że to jest dobre, nie mówię, że to jest złe. Na takiej zasadzie do tego podchodzę. E, nie zabieram też głosu jako tak jakby nie reprezentuję wspólnoty, tak? Bo ktoś mógłby pomyśleć, że te moje poglądy to są poglądy całej wspólnoty. No, wspólnota to jest przekrój bardzo różnych ludzi, o różnych poglądach, różnych wartościach, więc jeżeli wygłaszam jakieś rzeczy, to są tylko i wyłącznie moje. Ktoś się może z tym zgadzać, może się nie zgadzać. To nie są jakieś tam wyznaczniki, nie? Żeby ktoś przez pryzmat mojej wypowiedzi tej wspólnoty całej nie oceniał. Jeśli chodzi o takie też poza wspólnotą, uważam na kontrowersyjne treści, słuchajcie. Nawet na to, co udostępniam w social mediach, na Facebooku i tak dalej. Bo jeśli są osoby, a mam takie osoby, które wiedzą, że jestem we wspólnocie, one by zobaczyły, że ja udostępniam jakieś takie bardzo kontrowersyjne rzeczy, no to przez ten pryzmat też mogą coś ocenić, nie? Powiedzieć, że kurczę, to jak tacy ludzie są tam, no to ja tam nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Więc na takie rzeczy zdecydowanie uważam. Jestem odpowiedzialny właśnie. No, tego mnie też uczy program, tak? Także tak to wygląda. Ja byłem jeszcze przez pewien czas kolporterem i ta tradycja też dotyczy czystości stolika. Jak byłem kolporterem na grupie, no to oczywiście rozprowadzam literaturę związaną z A A i miałem różne sugestie, żeby właśnie też inne książki gdzieś tam zamówić, nie? No ja oczywiście, będąc już na warsztatach kolporterów, jasne stanowisko miałem, że nie zrobię tego. I to też nie jest tak, że ja neguję te rzeczy, bo ja sam czytam książki spoza A A. Ale właśnie będąc na meetingu, pełniąc tą służbę kolportera, skupiam się na tym, jakie mam zasady, nie? Czyli taką literaturę rozprowadzam i żadnej innej. Prywatnie ja sobie mogę czytać różne rzeczy, nie? Kolejna rzecz to są takie rozmowy przed i po meetingu. Myślę, że każdy zna, jak właśnie gdzieś tam wcześniej przed meetingiem się siedzi, czy po meetingu, czy przerwa na papierosa, różne tematy są poruszane. Też powinienem uważać na to, jakie tematy poruszam w takich rozmowach. Dlaczego? Dlatego, że wyobraźmy sobie, że przychodzi jakiś nowicjusz, my nic o nim nie wiemy. Nie wiemy, kim jest, jakie ma przeżycia, co go w życiu spotkało, no nic kompletnie. I poruszamy jakieś kontrowersyjne również tematy, które jego dotyczą. On może spojrzeć na nas i powie, ja nie chcę mieć z takimi ludźmi do czynienia, tak?
On nawet nie zdąży zrozumieć, o co tu chodzi, bo, bo więcej nie przyjdzie. I to jest też bardzo ważne, żeby właśnie no, mieć taką świadomość, tak, że to, co mówię, poprzez to, co mówię, inni ludzie też patrzą na mnie, tak, oceniają mnie. Ja na przykład dzisiaj mogę spokojnie podchodzę do takich rzeczy, bo już jestem jakiś czas w tej wspólnocie, ale właśnie patrząc na nowicjusza, muszę o tym pamiętać, to jest bardzo ważne. Hmm. Takie przykłady nieprzestrzegania też tej tradycji, pamiętam jeden taki bardzo skrajny, jak pewien alkoholik wygłosił teorię, że chodziło tam o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, że zamiast dawać na Wielką Orkiestrę, to powinno się dawać więcej do kapelusza. I to jest bez sensu, nie? To jest taki przykład nieprzestrzegania tej tradycji, bo co ma jedno do drugiego? Nic kompletnie. I ja też w takich sytuacjach, powiem wam szczerze, nauczyłem się zwracać uwagę, czyli reagować, jeśli dzieje się coś złego, tak? Nie krzykiem, nie jakąś tam przeforsowywaniem swoich tam teorii, tylko po prostu takim spokojnym podejściem, argumentem ze wspólnoty, z literatury. Zawsze się tym kieruję przy, przy głosowaniu czy przy jakichkolwiek rozmowach właśnie. Tą wiedzą, tym doświadczeniem, które dostałem od sponsora, od innych alkoholików, czy wyczytałem z literatury. Reagować, bo nie walczymy z nikim, to prawda, ale to też jest nie znaczy, to też nie znaczy, że ja mam przyzwalać na zło, które się dzieje, nie? Jeśli jestem odpowiedzialnym człowiekiem, no to reaguję w takich sytuacjach, jeżeli coś złego się dzieje. Eee, tak myślę, co tu jeszcze dodać pokrótce, jeśli chodzi o wspólnotę, bo mniej więcej powiedziałem, jak to wygląda. No nic, jeszcze się skupię na jednej rzeczy. Ja pracowałem na tradycjach na trzech aspektach, tak? Czyli wspólnota A A, rodzina i życie zawodowe. I wiem, że ten temat jest bardzo kontrowersyjny. Niektórzy uważają, że nie ma tego nigdzie w literaturze, żeby w ten sposób pracować na tradycjach i przekładać się właśnie na rodzinę i pracę. Ale powiem wam, że ktoś ma pod ręką dwanaście na dwanaście. Jest taki fragment tutaj bardzo fajny. Ja go przeczytam. Jeśli to znajdę, powiem szczerze. Mam. dwanaście tradycji A A odnosi się do życia wspólnoty. Określają one sposoby, za pomocą których A A utrzymuje jedność oraz kształtuje swoje stosunki ze światem zewnętrznym. Przedstawiają sposób, w jaki A A żyje i rozwija się. Chociaż eseje te zostały napisane przede wszystkim dla członków wspólnoty, wielu przyjaciół A A jest zdania, że mogłyby one wzbudzić zainteresowanie i znaleźć zastosowanie także poza A A. Na tej zasadzie ja właśnie miałem przekazane przez sponsora tą pracę na tradycjach na tych trzech aspektach. No i jeśli chodzi właśnie o stosowanie tej dziesiątej tradycji w moim życiu, czyli w, czy to w rodzinie, czy to w pracy, taką najprostszą rzeczą to jest ugryźć się w język. <laughs> To mi przychodzi strasznie ciężko czasami. Słuchajcie, no chodzi o to, żebym nie komentował spraw, które mnie nie dotyczą, nie zabierał w nich głosu, tak? Nie przeforsowywał swojej racji, bo, no bo jeżeli to mnie nie dotyczy, to po co?
Jeśli ja mam w pracy ludzi, którzy mają kompletnie inne poglądy od moich, to nie wywołuję celowo kłótni z tymi osobami, bo to nic dobrego nie przyniesie. Po co ja mam to robić, nie? Kiedyś takie rzeczy robiłem jak najbardziej, no bo bardzo lubiłem na swoim postawić, więc nie interesowało mnie, co kto tam uważa. Dzisiaj tego nie robię po prostu, tak. Nie wchodzę w takie rzeczy, gryzę się w ten język, zostawiam to. Mam tolerancję na inne poglądy. To nie jest akceptacja, tylko tolerancja, bo ja też rozróżniam dzisiaj właśnie akceptację i tolerancję. Czyli nie wdaję się w takie niepotrzebne dyskusje. Jeśli chodzi o rodzinę, to nie jest tak, że, co jest często mylone właśnie, że to stosowanie tych tradycji w rodzinie, że moja rodzina ma się pod coś podporządkować, to ja mam się zmieniać, nie? Moja rodzina tak naprawdę nawet nie wie, że istnieje coś takiego jak dwanaście tradycji. I oni nie muszą tego wiedzieć, bo to ja sam siebie tylko mogę zmieniać, nie? Ja nie mam wpływu na innych ludzi, o tym zawsze pamiętam, więc to ja stosuję te tradycje, a nie moja rodzina. Do niczego nikogo nie zmuszam i tak jak mówię, nic nikomu nie mówię, nie wymagam. Tylko właśnie, e, tylko od siebie zaczynam i na sobie kończę. Myślę, że to jest też właśnie bardzo ważne. No mi bardzo pomogło to w relacjach, słuchajcie, wszystkie te tradycje, które pisałem na tę rodzinę, bardzo mi pomogły pewne rzeczy dostrzec. I to nie są jakieś takie wielkie nowości też, bo to są wartości, które ja wyciągnąłem też z programu dwunastu kroków, tak? Czyli te wartości duchowe, te wartości takie jak dobroć, jak miłość, jak tolerancja, bezinteresowność, no dużo można by tutaj wymienić, nie? Tymi, kierowanie się tymi wartościami w relacjach. Niektóre tradycje, jak pisałem, to okazało się, że kurczę, no ja już od dawna to stosuję. Nawet nie wiedziałem o tym. Więc to nie są też jakieś takie cuda. Cała praca na tradycjach mi pomogła bardzo się poruszać we wspólnocie, zobaczyć, jakie błędy sam też popełniałem, jak tych tradycji nie przestrzegałem w przeszłości. Pomogła mi też zmienić moją grupę macierzystą. To jest też bardzo ważne, bo w momencie, jak zacząłem tą pracę, zacząłem widzieć też, co się na mojej grupie dzieje i w pewnym momencie widząc, że no ja tego nie zmienię tak jakby sam, nie? No bo jest druga tradycja, czyli całe sumienie grupy się wypowiada, stwierdziłem, że szkoda mojej energii i ja zmieniłem grupę. I po prostu teraz uczęszczam na grupę, która ma z tradycjami więcej wspólnego, przestrzega tych tradycji. Więc to jest też taki rozwój cały czas w moim przypadku, nie? No i co? Myślę, że myślę, że tyle. Jeżeli będą jakieś pytania, będę starał się odpowiedzieć, jeżeli będę potrafił, bo, bo też nie na wszystkie pytania znam odpowiedź. Bardzo chętnie też posłucham innych doświadczeń, jeżeli ktoś ma. No nie chcę tego rozciągać jakoś tak bardzo, bo tak jak mówię, zazwyczaj na speakerkach staram się skupić na takich konkretach i, i mało czasu mi to zawsze zabiera, także dziękuję bardzo.
Weź wyłączysz.